Z tym sezonem na trawie tak jest, że ledwo co się rozpocznie, a już jesteśmy w jego kulminacyjnym momencie, ponieważ już lada chwila rozpoczyna się Wimbledon. W tym tygodniu będziemy mieli kwalifikacje do trzeciego turnieju wielkoszlemowego w roku. Jak tenisiści ze światowej czołówki wykorzystują ten czas? Niektórzy szlifują swoją formę w najważniejszych sprawdzianach przed imprezą w Londynie, a więc w 500, które odbywały się w Berlinie, Queen's Club oraz Halle, ale niektórzy, jak na przykład Iga Świątek, ten jedyny start na trawie przed Wimbledonem zaplanowali najpóźniej, jak to tylko można. Jest poniedziałek, a to oznacza, że na moim kanale pora zebrać najważniejsze wydarzenia z ostatnich dni, a było ich sporo, oraz spróbować zapowiedzieć to, co czeka nas w kolejnym tygodniu, w tygodniu poprzedzającym rywalizację na najsłynniejszych kortach tenisowych świata. Ten drugi tydzień rywalizacji na kortach trawiastych zwykle jest najciekawszy, no bo w tym pierwszym, który następuje tuż po Roland Garros, na ogół biorą udział ci, którym w Paryżu powinęła się noga. Z kolei niewielu też chce forsować swoje siły na tydzień przed Wimbledonem i skazywać się na potencjalne 3 tygodnie grania z rzędu. Nawet jeżeli to są te przyjemne 3 tygodnie, to dla organizmu jest to wysiłek, który może się w nim odkładać. Dlatego tym najbardziej optymalnym czasem na sprawdzenie swojej formy na trawie, tak dziwnej nawierzchni, nawierzchni, na której gramy przez miesiąc w całym turze, a no, nie będę już wyliczał turniejów na hardzie, na mączce, które są w większości i które spychają trawę na margines, i gdybyśmy sporządzili wykres kołowy, to ten kolor zielony, kolor trawiasty byłby naprawdę cienki, niczym nomen omen źdźbło trawy. Dlatego też w minionym tygodniu mieliśmy aż 3 pięćsetki. Panie rywalizowały w turnieju w Berlinie, w imprezie obsadzonej tak, że no takie obsady mógłby pozazdrościć pewnie nie jeden tysięcznik. Genialna, naprawdę doborowe towarzystwo i bardzo zaskakujący finał tam miał miejsce, o tym później. Natomiast panowie tradycyjnie rywalizowali w Halle oraz Queen's Club. I tym razem wyjątkowo zamienię się w dżentelmena i rozpocznę od pań, a więc od rywalizacji w stolicy Niemiec, którą możemy nazwać sporym zaskoczeniem, bo jak inaczej nazwać sytuację, w której w tak doborowym towarzystwie, gdzie w turnieju masz Arynę Sabalenkę, Coco Gauff, Nierozstawioną co prawda, ale Elenę Rybakinę, Emmę Navarro, Jessica Pegulę, Jasmine Paolini. W finale tego turnieju grają Wang Xinyu oraz Marketa Vondrousova. Oczywiście Czeszka to bardzo znane tenisowe nazwisko, no, triumfatorka Wimbledonu sprzed 2 lat. I nie, ja tutaj nie wychodzę na jakiegoś desperata, ale pamiętajmy o tym, że Vondrousova miała problemy fizyczne i kontuzje. No to, że przystępowała do rywalizacji w Berlinie, będąc notowana w drugiej setce rankingu WTA. Natomiast Wang Xinyu, Chinka, obecnie 49. rakieta świata, no to już się zmienia w najnowszym notowaniu rankingu, to także spore zaskoczenie w finale. Finał był znakomity, świetnie się to oglądało i ogromne brawa oczywiście dla Markety Vondrousovej, która pokazała przepiękną grę i to nie tylko w tym finale, ale chociażby pokonując Arynę Sabalenkę na wcześniejszej fazie imprezy, ale brawa należą się także reprezentantce Chin za walkę, za to, że wywalczyła seta, że nie poddała się, nawet jeżeli to zwycięstwo uciekło w tej decydującej partii, to na pewno jest powód do zadowolenia i na pewno Wang Xinyu opuści Berlin i uda się na trawiaste korty Wimbledonu z podniesioną głową. Turniej w Berlinie pokazał, jak bardzo nieprzewidywalną nawierzchnią w kobiecym tenisie jest trawa. Oczywiście mówimy często o tym, jak ta nawierzchnia zmieniła się na przestrzeni lat, pokazując to na męskim tenisie. Ale warto odnotować, że jednak o ile w męskim tenisie niespodzianki się zdarzają i często dochodzi do dziwnych rozstrzygnięć, tak częściej właśnie to u kobiet mamy kompletne niespodzianki i tak jak już wspominałem, z grona takich murowanych faworytek do zagrania w finale, w półfinale, no mogliśmy tu mieć chociażby rewanż za finał Rolanda Garrosa. Nikt by się o to nie obraził przecież o starcie Aryny Sabalenki z Coco Gauff. Okazuje się nagle, że ta nawierzchnia faworyzuje i sprzyja innym tenisistkom, inaczej usposobionym, mającym trochę inne atuty. I to jest piękne. I właśnie tym w moim wyobrażeniu i w wyobrażeniu pewnie wielu z Was jest trawa. To jest nawierzchnia, na której gramy przecież przez ten miesiąc. I niech się dzieje. To właśnie tam niech daleko zachodzą tenisistki pokroju Wang Xinyu, pokroju Markety Vondrousovej, ponieważ faktycznie Widać na tym przykładzie, chociażby właśnie patrząc na turniej w Berlinie, że po prostu trawa, użyję tu teraz piłkarskiego frazesu, rządzi się swoimi prawami i na to nie ma co się obrażać i moim zdaniem trzeba się z tego cieszyć. Inna sprawa, no kto broni tym najwyżej notowanym tenisistkom być na tyle uniwersalnymi, aby zaadoptować się do tych warunków. Ale to jest opowieść na inny, o wiele dłuższy film. Oczywiście kobiecy tenis na Berlinie się nie kończy. Panie grały także na przykład w Nottingham, gdzie Magda Linette zaszła do półfinału imprezy, gdzie przegrała z Dajaną Jastremską. Miejmy nadzieję, że ten dobry wynik, jakim jest półfinał 250, napędzi Magdę do tego, aby na Wimbledonie przerwać tę bolesną dla niej serię porażek w pierwszych rundach ostatnich turniejów wielkoszlemowych. Jeszcze przed Wimbledonem Magda wystąpi w Eastbourne. Też trochę boję się o to, czy to nie będzie za duże natężenie startów, no ale kto jak kto, Magda Linette najlepiej zna swój organizm i widocznie podjęła decyzję, że to jej nie przeszkodzi, a może i pomóc chociażby w zdobyczach punktowych, więc trzymajmy kciuki za Magdę w tym nadchodzącym tygodniu, aby jak najlepiej przygotowała się właśnie do Wimbledonu. A teraz przechodzimy już do rozgrywek panów, gdzie standardowo jedno oko na Queen's Club, drugie na Halle. Tak można najkrócej podsumować to, jakim dualizmem musieliśmy żyć w tym tygodniu. Kto miał taki komfort, mógł sobie oglądać to na przykład na dwóch laptopach, na laptopie i telewizorze. Inni, na przykład ja, musieli niestety dzielić ekran. No to był prawdziwy tydzień testu dla nie tylko mojej, ale myślę i dla wielu z Was podzielności uwagi. No ale ja tylko takich testów sobie życzę, ponieważ no jak co roku był to znakomity tydzień, świetne turnieje, kilka fantastycznych meczów. A taką postacią, którą najbardziej trzeba wyróżnić, jest oczywiście, no nie będę oryginalny, Jack Draper. Nie no, żartuję, akurat Draper to zagrał poniżej oczekiwań. Aleksander Bublik. Aleksander Bublik zagrał w Halle tak, że aż natchnął mnie do napisania fraszki. Wpłynąłem na suchego przez twór oceanu, wśród trawy zieloności, bezkresnej rozkoszy. Czy Bublik na śniadanie najadł się szału, czy może geniuszu i mnie dziś zaskoczy?
To był kącik poezji, no ale czas na trochę poważnej prozy. Po tym ćwierćfinale na kortach imienia Rolanda Garrosa zastanawiałem się, czy to taki jednorazowy wystrzał, czy może Bublik jest w najlepszym momencie swojej kariery. Teraz jestem skłonny ku tej drugiej opcji, ponieważ Rosjanin reprezentujący Kazachstan w znakomitym stylu wziął rewanż na Janniku Sinnerze. Ich drogi ponownie spotkały się, przedtem był to ćwierćfinał Rolanda Garrosa, po niecałych 2 tygodniach, albo tam nieco ponad 2 tygodniach, panowie spotkali się ponownie, tym razem na trawie w Halle. To już są warunki bardziej sprzyjające Bublikowi. Sinner, obrońca tytułu, oczywiście przystępował do spotkania w roli faworyta, ale okazało się, że Bublik miał dzień konia, chociaż może to złe określenie. Bublik miał cały tydzień konia, znakomicie grał. Gra Bublika na trawie pokazuje, za co tak naprawdę kochamy tenis właśnie na tej nawierzchni. Krótkie akcje, bez zbędnego przedłużania, zacięcie ofensywne, genialna gra przy siatce, te piłki opadające, woleje grane niezwykle precyzyjnie, no aż chciało się to oglądać i zwycięstwo po finale z Daniłem Miedwiediewem jest w pełni zasłużone. Co natomiast działo się w Londynie, a konkretnie w dzielnicy Queen's Club? No tam królowanie potwierdził Carlos Alcaraz. Alcaraz ma ponad 90% skuteczności na trawie. Oczywiście wynika to z tego, jak rzadko gra się na tej nawierzchni, ale to pokazuje, że Alcaraz jest tenisistą, który ma predyspozycję do tego, aby właśnie na tej nawierzchni grać. To jest ta tak zwana tenisowa czutka, no trudno to wytłumaczyć. Orest Lenczyk mawiał kiedyś, że trzeba znaleźć takie plum, które jest trudno wytłumaczalne. I właśnie Alcaraz takie plum ma. Kapitalnie ogląda się Hiszpana na trawie, zagrał znakomite mecze, chociażby ten finał z Jiřím Lehečką, Czechem, którego też należy wyróżnić za tą kampanię gry właśnie na trawie, bo Lehečka grał i w Stuttgarcie, i w Queen's Club. W obu turniejach prezentował się dobrze, no co prawda w Stuttgarcie odpadł stosunkowo wcześnie na ćwierćfinale, ale w Queen's pokazał fajną grę. To ta właśnie taka gra na trawie, zacięcie ofensywne, gra do przodu. To lubię takich tenisistów, tenisistów usposobionych właśnie ofensywnie, a już trawa to nawierzchnia, która właśnie takie usposobienie punktuje i procentuje. Więc no cóż, Alcaraz chyba po raz kolejny przystąpi do Wimbledonu w roli faworyta, tym bardziej, że jego największemu rywalowi, Jannikowi Sinnerowi, w Halle noga się powinęła.
No dobrze, a teraz przechodzimy już do tego, co czeka nas w tym najbliższym tygodniu, w tygodniu, w którym wystartują kwalifikacje do Wimbledonu, gdzie nie będziemy mieli Polaków, będziemy mieli za to trzy Polki. Podobnie jak podczas Roland Garros o wejście do turnieju głównego będą ubiegały się Katarzyna Kawa, Maja Chwalińska oraz Linda Klimowiciowa. Trzymamy kciuki, oby im się udało. A nasza najlepsza tenisistka Iga Świątek wystartuje w Bad Homburg w swoim jedynym i najważniejszym teście przed Wimbledonem. Cóż można się tam spodziewać? Nie spodziewałbym się niczego jakiegoś wielkiego. Wiadomo, że ten związek Igi z trawą to nie jest najfajniejsza relacja. Miejmy nadzieję, że Polka wypracuje jak najlepszy rytm, aby wejść do Wimbledonu. To już drugi raz, kiedy właśnie decyduje się na to, aby jednak wystąpić przed turniejem w Londynie na innej imprezie rozgrywanej na kortach trawiastych. Po raz drugi wybiera Bad Homburg. Można spekulować, czy to dobra decyzja, no bo Niemcy to jednak trochę inna trawa niż w Anglii. Tak więc mam nadzieję, że Iga przez te 2 tygodnie od zakończonego Roland Garros dobrze wypoczęła, nabrała energii, sił i optymizmu przed tą kampanią na trawie, gdzie paradoksalnie może zyskać, ponieważ zyska punkty rankingowe w Bad Homburg oraz może zyskać na Wimbledonie, gdzie w tamtym roku odpadła w trzeciej rundzie. Podczas imprezy w Paryżu Iga pokazała świetną dyspozycję, bardzo mnie zaskoczyła in plus, więc miejmy nadzieję, że ta dobra forma będzie także na trawie. I to w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia o Idze. No, nie będę tutaj oczywiście rozwlekał się i analizował drabinki, bo to nie jest najważniejsze. Błagam, nie jest ważne, czy Iga odpadnie w pierwszym meczu, czy Iga dojdzie do finału, czy Iga ten turniej wygra. Najważniejsze jest to, co wywiezie z Bad Homburg, to aby Wim Fissette mógł podczas tej imprezy jeszcze zaznajomić Igę z trawą, bo to będzie pierwszy raz, kiedy Iga z nowym szkoleniowcem, z Fissettem właśnie będą sprawdzali się na tej nawierzchni. I to by było na tyle w tym podsumowaniu tygodnia. Na koniec standardowo zachęcam do oglądania tenisa, którego w tym tygodniu także będzie pod dostatkiem, no bo będzie i Eastbourne, i u pań, i u panów. U panów będzie także Majorka, u pań będzie Bad Homburg. No, można będzie wybierać. Zaglądajcie na inne media społecznościowe kanału No to Tenis, które prężnie się rozwijają, o co się staram w miarę możliwości. Tak więc życzę dobrego tygodnia, a my pewnie już przy najbliższej okazji zobaczymy się podczas omawiania drabinek Wimbledonu. Masakrycznie ten sezon na trawie leci, dlatego łapmy jego chwilę i cieszmy się nim, póki trwa. Do zobaczenia.